Kobiety są często obarczane odpowiedzialnością za brak libido, prawda?
Tak, jak najbardziej. A niestety wiele osób zapomina, że seks zaczyna się w głowie i to prawdopodobnie 2 dni przed samym stosunkiem. Jesteśmy się w stanie jednego transu dowiedzieć tylu rzeczy, do których nie mamy dostępu, no bo świadomość po prostu nie ma tego w świadomości, a w podświadomości okazuje się, że jest tyle odpowiedzi i jesteśmy w stanie podczas takiego jednego transu dowiedzieć się tak różnych rzeczy na temat pacjenta, jego lęków, jego celu, jego motywacji. Kiedy nosimy na sobie nie tylko swoje życie, na plecach załóżmy, na przykład, nie wiem, kwestię problemów swojego taty, czy swojej mamy, czy na przykład kwestię zajmowania się rodzeństwem, bo rodzice tego nie robią, bo na przykład siedzą w pracy, no to to ciało musi być mocne, wielkie, ciężkie, żeby mogło nosić nie tylko nas, ale też kogoś innego.
Witam serdecznie. Ja nazywam się Piotr Marcinowicz, jestem lekarzem psychiatrą, prowadzę Centrum Psychiatrii i Psychoterapii Key Clinic. I dzisiaj moim gościem jest pani psycholog, pani magister Joanna Cesarz, która jest psychoterapeutką, a także seksuolożką. Cześć, Asiu.
Cześć Piotrek. <laughs> Cześć wszystkim. <laughs>
No dobrze, Asiu, to powiedz mi, dlaczego zdecydowałaś się zostać psycholożką?
To jest w sumie długa historia, bo moja mama jest pedagogiem, ale nie pracuje w zawodzie i zawsze jej doświadczenie bardzo pomagało mi w kwestiach związanych z takimi relacjami rówieśniczymi. I uznałam, że jak będę dorosła to i będę kiedyś matką, to chcę być też takim wsparciem dla swoich dzieci, więc jakby psychologia czy pedagogika zawsze były tam z tyłu, że chciałabym je zrobić dodatkowo. Natomiast jak kończyłam, znaczy byłam w trakcie liceum i ja pisałam maturę międzynarodową i robiłam jakiegoś internala na biologię a propos ludzkiej seksualności. No i oczywiście siedziałam na Wikipedii, no i tam jest mnóstwo tych wszystkich external links, klikałam sobie na nie. No i zobaczyłam rzeczy typu, no nie wiem, impotencja, anorgazmia, wulwodynia. Zaczęłam się zastanawiać, kim trzeba być, żeby to leczyć.
To może powiedzmy parę słów o wulwodynii, bo ja myślę, że większość ludzi może nie wiedzieć w ogóle, o co chodzi, a to jest tak częsta u kobiet dolegliwość.
Tak, no i wulwodynia i pochwica to są dwie dolegliwości związane z naszymi drogami rodnymi, kobiecymi. Polegają tak naprawdę oba na tym, że bardzo mocno zaciskają się mięśnie pochwy, przez co nie można odbyć stosunku, nie można wprowadzić do środka palca, penisa, wibratora, niczego. Przez to te stosunki są bolesne, jakby wywołuje to napięcie, potem dalej traumy, problemy w związkach, generalnie problemy też z zaspokojeniem swojej seksualności.
Jak to leczymy?
No i tutaj właśnie, jeżeli chodzi o naszą seksualność, to musi być takie mocno holistyczne podejście, bo i tutaj mamy ginekologa, który musi sprawdzić, czy to jest kwestia biologiczna, czy psychosomatyczna, no bo oczywiście mamy tam różne te tyłozgięcia pochwy i tego typu rzeczy, łącznie z tym, że też te dwa schorzenia mogą wynikać Ze względu na różnego rodzaju stany zapalne też.
Mhm.
Natomiast no, główną przyczyną jest tutaj psychosomatyka, zazwyczaj jakaś trauma z wcześniejszych lat bądź w aktualnie trwającej na przykład relacji coś, co sprawia, że ciało nie chce dopuścić naszego partnera do nas, no bo na przykład, nie wiem, jest przemoc, bo jest coś, co jest niepoprawne.
No nie ma bliskości.
Tak, dokładnie. Tak, to też, bo dlaczego ciało miałoby wpuścić kogoś, kto źle nas traktuje? I jeżeli chodzi o metody leczenia, no to jeżeli kwestia wynika z pary, no to tutaj wprowadzamy zazwyczaj terapię par, żeby partnerzy mogli rozwiązać swoje problemy i się do siebie zbliżyć. Natomiast jeżeli kobieta jest singielką i nie jest w żadnej parze w tym momencie konkretnie, no to mamy różne kwestie związane z pracą z napięciem, uwalnianiem tego napięcia. Tutaj też wchodzi metoda, którą stosuję. Jestem w trakcie certyfikacji TRE, czyli Trauma and Tension Releasing Exercises.
To jest niezwykle pasjonująca metoda i to no, pacjenci często mówią, że zostali jakoś tam uwolnieni od napięć, od czego jeszcze.
Tak. Tak, wiesz co, napięcia to po pierwsze, bo generalnie TRE działa na podstawie drgań neurogennych, czyli naszych naturalnych drgań, które pojawiają się na przykład podczas orgazmu.
Mhm.
To są te takie drgania ciała, albo kiedy jesteśmy przestraszeni. Drgania neurogenne to nasz naturalny mechanizm rozluźniania, tak samo jak łzy. Generalnie
Aha, ojej.
one generalnie bardzo podobnie działają, więc kiedy jest zbyt dużo napięcia, zbyt dużo emocji, na przykład kiedy się boimy, stąd właśnie drgania. To samo podczas orgazmu, no to jest jednak dość dużo emocji, więc też w ten sposób ciało te emocje z siebie uwalnia.
Aha.
No i prawda jest taka, że na przykład u zwierząt czy u dzieci to jest totalnie naturalne i używane na co dzień. Nie wiem, czy zauważyłeś na przykład, jak pies się czegoś przestraszy, to się trzęsie.
No tak, oczywiście.
No i to jest właśnie TRE. Niestety my jako dorośli trochę tego zaniechaliśmy, no bo ta cała stygma wokół generalnie drgań, że to jest coś złego, no to jest nam wpajana tak naprawdę od małego. Jak ktoś się boi, to się trzęsie, więc pewnie jest słaby, pewnie jest beznadziejny.
No tak, no nie ma nagród społecznych za trzęsienie się.
No niestety, a powinny być, bo to jest jeden z najpiękniejszych mechanizmów naszego ciała, który pomaga nam sobie z tą traumą, która się wydarza w danym momencie, poradzić. Więc kiedy po latach tak naprawdę trzymania traumy w ciele zaczynamy drgać przy prowajderze, do którego się jakby regulujemy, bo to polega na tym, że nasze układy nerwowe działają trochę jak Wi-Fi. I przez to, że provider będzie odrobinę bardziej wyregulowany emocjonalnie niż ty, to ty się podłączasz pod jego układ nerwowy w jakiś sposób,
Mhm. Provider, czyli?
czyli osoba, która Prowadzi ci TRE.
Okej.
Czyli no na przykład ja, tak? Ja jeszcze jestem w trakcie certyfikacji, jeszcze providerem się nie mogę nazwać, ale umiem. <laughs> Kiedy drgasz, to regulujesz się na przykład do providera, ale super jest też drgać przy swoich zwierzętach, bo one są najlepiej wyregulowanymi stworzeniami, no bo nie mają żadnych tych takich ludzkich blokad jak my. Ja na przykład uwielbiam drgać przy moim kocie. On się zawsze kładzie mi przy głowie, jak tylko zaczynam robić TRE, no i ja się po prostu reguluję do niego. I kiedy regulujemy te emocje, to oprócz tego, że pojawiają się drgania, wchodząc coraz głębiej w nasze ciało, drgając coraz bardziej, rozluźniamy też mięśnie, rozluźniamy powięź, bo to głównie też polega na tym rozluźnianiu powięzi. No ale powięź ma w sobie bardzo wiele naszych historii, więc czasem też może dojść do jakichś flashbacków, może dojść do uwolnienia tak mocnych emocji, że pojawi się płacz, łkanie, że pojawi się śmiech.
Tak.
Chodzi o to, jakbyśmy coraz głębiej schodzili i odnajdywali różne po drodze skarby.
No, ja to kojarzę z różnych innych metod terapeutycznych, gdzie jest używana praca z ciałem, że właśnie może dojść do takiego uwolnienia, w sensie, że osoba zaczyna płakać, zaczyna krzyczeć też.
Mhm.
No też jak stosujemy leczenie psychodeliczne, to też często obserwujemy, jak połączymy psychodeliki z pracą jakąś właśnie somatyczną, no to daje takie niesamowite efekty.
Mhm. Mhm.
Mam też dużo pacjentów, którzy korzystają z TRE i to też w moim odczuciu jest jedna z metod, która może pomocniczo przynieść przełom w psychoterapii, tak?
Mhm.
Bo nie każdy od samego mówienia w takiej klasycznej psychoterapii potrafi, no raz, że się otworzyć, tak?
Dokładnie.
A dwa, że zobaczyć w sobie te rzeczy, którymi tak naprawdę powinien się podzielić gdzieś. Wydaje mi się, że praca z ciałem daje lepszy dostęp do podświadomości po prostu.
Tak, w ogóle, wiesz, wiele osób zaczyna psychoterapię od tego, że jakby tu się kończy ich ciało.
Tak.
Jakby tego nie ma. Ono tylko funkcjonuje fizjologicznie, koniec. Dzięki TRE i w ogóle pracy z ciałem jesteśmy w stanie to ciało zasocjować z głową wreszcie. Wreszcie zacząć czuć, bo zazwyczaj jest tak, że kiedy jesteśmy, tutaj już wchodzi akurat teoria poliwagalna, która jest mocno związana też z TRE, w ogóle z somatyką, że kiedy jesteśmy w tym stanie zamrożenia, no to tak naprawdę działa tylko ten umysł, to ciało nie działa, więc musimy pobudzić je z powrotem do życia. No i właśnie wtedy na przykład możemy użyć TRE, możemy użyć oklepywania. Ja też używam niektórych metod Lowena, działam też na Life Force. Sama jestem w ogóle w terapii lowenowskiej, którą uwielbiam i uważam, że najpierw mieć terapię gadaną, bo kiedyś miałam typowo eriksonowską, a później mieć terapię związaną z ciałem, to jest takie dopełnienie tych dwóch kwestii, bo dla mnie ciało, jakby głowa nie istnieje bez ciała. Jesteśmy jednością i warto, według mnie psychoterapia prowadzi do tego, żeby połączyć w balansie te dwie rzeczy ze sobą.
Mhm. Jak pracujesz seksuologicznie, to jaki rodzaj pacjentów i pacjentek najczęściej się zgłasza do siebie? Co jest takim najczęstszym problemem, z którym ty pracujesz?
Wiesz co, jeżeli chodzi o mężczyzn, no to jest to zazwyczaj brak lub utrata erekcji.
Mhm.
Kobiety zazwyczaj przychodzą z kwestią tego, że mają obniżone libido i też jeżeli chodzi o pary, jeżeli pracuję z nimi seksuologicznie, to też zazwyczaj nad różnicą w libido.
Mhm.
To są takie najczęstsze kwestie.
Okej. Kobiety są często obarczane odpowiedzialnością za brak libido, prawda?
Tak, jak najbardziej. A niestety wiele osób zapomina, że seks zaczyna się w głowie i to prawdopodobnie 2 dni przed samym stosunkiem. Więc tak jak mówiliśmy wcześniej o tej pochwicy, no jak ma być jakakolwiek bliskość, skoro zazwyczaj w takich sytuacjach partner bądź partnerka no nie ma tej bliskości, a przychodzi wieczór i nagle ma ochotę na seks, a okazuje się, że na ten seks nie ma z drugiej strony żadnej ochoty.
Czyli rozumiem, że seks jest wisienką na torcie relacyjnym.
Tak powinno być. Taki naprawdę przyjemny, dobry, satysfakcjonujący seks. No, dla dwóch stron. Bo oczywiście, no, upraszczając kwestię, no, mężczyznom dużo łatwiej jest osiągnąć satysfakcję z seksu.
Mhm.
Kobiecie dużo, dużo trudniej, plus my się też dłużej rozgrzewamy. To trochę tak, ostatnio <laughs> widziałam takie porównanie, ale ono jest bardzo adekwatne. To tak jak najpierw stawiasz patelnię na ogniu i musisz chwilę odczekać, aż ona się rozgrzeje, żeby móc zacząć na niej smażyć.
No tak.
To tak jest z kobiecym libido. Oczywiście są kobiety, które, bo mamy jakby różne rodzaje pobudzenia seksualnego. Jest to naturalne, takie spontaniczne i jest to responsywne.
Mhm.
Zazwyczaj, no tak mówią badania, kobiety mają to responsywne, czyli jest to odpowiedź na jakiś dotyk, na coś miłego, na wspólnie spędzony czas, na jakąś konkretną atmosferę. Mężczyźni, i tutaj też to jest uogólnienie, mężczyźni są raczej wzrokowcami, więc tutaj oni mają częściej to pobudzenie po prostu spontaniczne, bo nie wiem, zobaczą w obcisłych leginsach pupę swojej partnerki, to jest przyjemne i mają na to ochotę, tak?
Mhm.
Oczywiście też są kobiety, które tak mają i są mężczyźni, którzy mają dopiero responsywne, dopiero kiedy się ich dotknie, przytuli się, spędzi się z nimi czas. Właśnie ludzie niestety nie wiedzą o tym, mają pewne wymagania, gdzie ta druga osoba nie ma na to zbytniego wpływu. Bo to nie jest tak, że partnerka nie chce, tylko na przykład partnerka ma tyle rzeczy na głowie, że nawet nie pomyślała o tym, że seks byłby w danym momencie ważny.
Mhm.
Czy partner oczywiście.
Czyli rozumiem, że też parami przychodzą do ciebie, prawda?
Tak, jak najbardziej lubię pracę z parami. Uważam, że to jest taki wdzięczny kawałek. Jak już widzę, że oni przestają się kłócić na tej mojej kanapie i że zrobimy coś, co sprawi, że pojawiają się między nimi takie miękkie, delikatne uczucia, albo na przykład widzę z terapii na terapię, że siadają coraz bliżej siebie. To jest takie piękne.
<laughs> Ale nie mierzysz linijką.
No. Nie, mniej więcej widzę i są takie pary, gdzie widzę, że ta więź jest na przykład bardzo duża, bo od razu siadają, na przykład trzymają się za rękę. To jest super. Wtedy widzę, że z tej terapii naprawdę wyjdzie coś takiego dobrego.
Mhm.
Oczywiście nie mówię, że rozstanie nie jest niczym dobrym, bo rozstanie w terapii par czasami jest tak samo dobre, jak to, że ludzie zostają razem, bo na przykład w ogóle do siebie nie pasują. I dla mnie to jest ogromna satysfakcja, że przyjdzie para, która ma problemy i dowiaduje się na terapii, że oni nie są dla siebie i że dają sobie szansę, żeby znaleźć coś innego i to jest też super.
No dobra, ale nie tylko seksuologią się zajmujesz.
Ja głównie pracuję z indywidualnymi pacjentami. Jestem terapeutką ericksonowską, więc też pracuję hipnozą ericksonowską i uważam, że to jest jedno z piękniejszych narzędzi, jakie poznałam.
Aha.
Bo jakby różnica między taką klasyczną hipnozą, co nam się wydaje, że ktoś do ciebie podejdzie z wahadełkiem <laughs> i będziesz potem gdekać jak kura, to z tym mi się tylko kiedyś kojarzyła hipnoza. To tutaj zupełnie na tym to polega, bo pacjent ma tutaj pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. To jest rodzaj takiej wizualizacji, transu. Tak naprawdę, jeżeli na przykład ktoś się czuje nie do końca bezpiecznie, to może mieć nadal otwarte oczy. Podążam za tym, to jest zazwyczaj też w trakcie takiej rozmowy transowej, tak to się nazywa, bo ja pytam pacjenta, co on na przykład widzi i kiedy widzę, że coś z pacjentem jest nie tak, że na przykład to, co robimy, jest zbyt trudne, zbyt ciężkie, że na przykład podświadomość nie wpuszcza go dalej.
Mhm.
Miałam kiedyś taką pacjentkę, z którą szłyśmy przez jakiś wąwóz i doszłyśmy do takiego momentu, gdzie była taka szczelina. I ona mówiła, że ona do tej szczeliny powinna wejść, ale tam jest tak czarno, że ona nic tam nie widzi. No i to była na przykład dla mnie informacja, że okej, to jeszcze nie jest ten moment, żeby tam wchodzić.
Mhm.
Więc to wszystko jest dopasowane indywidualnie pod pacjenta i jesteśmy się w stanie jednego transu dowiedzieć tylu rzeczy, do których nie mamy dostępu, no bo świadomość po prostu nie ma tego w świadomości, a w podświadomości okazuje się, że jest tyle odpowiedzi i jesteśmy w stanie podczas takiego jednego transu dowiedzieć się tak różnych rzeczy na temat pacjenta, jego lęków, jego celu, jego motywacji. No, to naprawdę jest świetne narzędzie.
Czyli co, zdarzają się w terapii takie pudełeczka, których nie warto otwierać, tak? Które są, jest zbyt wcześnie, żeby tam zaglądać.
Tak, bo no, w terapii najważniejsza jest gotowość pacjenta. Oczywiście czasem czuję, że pacjent, że to jest raczej opór i że to jest kwestia bardzo silnych mechanizmów obronnych. Tak mam zazwyczaj z pracą z ciałem. Wtedy się pojawia wstyd.
Mhm.
I na przykład w swoim gabinecie mam taki ogromny worek treningowy. I jak pracujemy, tak, to jest w ogóle super, uwielbiam.
O, okej.
I jak pracujemy ze złością, to robimy takie ćwiczenia takiego goryla. I to jest, no to polega na tym, że tak stajesz szeroko na nogach i tak z całej siły tak naprawdę w ten worek uderzasz z takim z wypuszczeniem powietrza, z dźwiękiem. I jak widzę właśnie na początku ten wstyd, albo jak ktoś mówi, że to jest śmieszne, To jakby wtedy ten opór delikatnie próbuję przejść, bo to jest faktycznie, wiem, że to nic złego nie wprowadzi.
Mhm.
Natomiast jak widzę, że coś jest za ciężkie, widzę od razu, że ciało zaczyna pokazywać, że to nie jest to, nie wiem, pacjent zaczyna się strasznie stresować, no widać to po ciele, to wtedy nie naciskam, bo też nie chodzi o to, żeby wywołać jakąś ogromną retraumatyzację.
Mhm.
Można pracować z objawem delikatniej.
Asiu, słyszałem, że współpracujesz też z różnymi specjalistami przy leczeniu otyłości psychosomatycznej. Jak to wygląda w ogóle? Jak wygląda taki proces? Bo wiele osób z nadwagą czy otyłych, z otyłością pierwszego, drugiego, trzeciego stopnia, no nie zdaje sobie sprawy, że można coś zrobić poza próbą utrzymania diety, poza ewentualnie wizytą u dietetyka, tak? No bo coraz więcej osób ma tą świadomość, że jest taki specjalista jak dietetyk czy psychodietetyk, który rzeczywiście może pomóc.
Mhm. Mhm.
Wiele osób też wie o lekach, że można różnymi lekami, czy to psychiatrycznymi, czy to internistycznymi wspomagać to leczenie otyłości.
Mhm.
A jak ty pracujesz?
Wiesz co, generalnie sama przeszłam tą drogę. Całe życie zmagałam się z otyłością, do tej pory się z nią zmagam, chociaż już i tak jest na takim w miarę dla mnie okej poziomie. W ciągu ostatniego roku schudłam 40 kilo, więc i po raz kolejny w swoim życiu, bo właśnie ta waga bez przerwy fluktuowała, bo u mnie ta otyłość jest właśnie kwestią psychosomatyczną. W momencie, kiedy, nie zawsze tak jest oczywiście, bo u różnych osób jakby przyczyna jest różna, bo mamy też kwestie endokrynologiczne, hormonalne. U mnie akurat tych przyczyn nie ma, więc szukałam jakiejś innej, a to też nie kwestia tego, że siedziałam całe życie na kanapie i żarłam.
Mhm.
Więc jest też coś takiego jak kwestia psychosomatyczna. Może być związana mocno też z przekraczaniem różnych granic cielesnych w poprzednich latach, głównie w dzieciństwie, szczególnie granic seksualnych. I wtedy dzieje się coś takiego, że ciało zaczyna obrastać tłuszczem w formie takiej zbroi.
Mm. Okej.
Ciało nas po prostu zaczyna chronić tym, więc to jest jedna kwestia. Inna kwestia może być też taka, kiedy no, jesteśmy w takim procesie na przykład, nie wiem, parentyfikacji, gdzie jesteśmy bardziej rodzicem dla swojego rodzica, jak jesteśmy małymi dziećmi. Kiedy nosimy na sobie nie tylko swoje życie, na plecach załóżmy, na przykład, nie wiem, kwestię problemów swojego taty, czy swojej mamy, czy na przykład kwestię zajmowania się rodzeństwem, bo rodzice tego nie robią, bo na przykład siedzą w pracy, no to to ciało musi być mocne, wielkie, ciężkie, żeby mogło nosić nie tylko nas, ale też kogoś innego.
Mm.
Więc w momencie, kiedy w trakcie psychoterapii zaczynamy się tym zajmować i człowiek zmienia trochę swoje podejście, czy radzi sobie z traumami, ciało zaczyna się wreszcie czuć bezpiecznie. Wreszcie wychodzi z tego mechanizmu walki albo ucieczki po latach. To zazwyczaj jest to taka mocno wysoko funkcjonująca też depresja.
Mhm.
I zaczynamy o siebie dbać, bo kwestia na przykład przejadania się To też jest kwestia tego, że no nasza energia jest zużywana na różne rzeczy, które nie do końca są z nami związane, tylko po prostu zostaliśmy tak wytresowani od dzieciństwa, żeby na przykład zajmować się czymś innym niż tylko my sami. W ciągu dnia nasza energia dość szybko spada i nie mamy jej skąd czerpać, więc wieczorem zazwyczaj się najadamy. No bo musimy nadrobić to, co się wydarzyło.
No jest.
Więc nie dość, że się uczymy jakby na psychoterapii innych form rozładowywania takiego napięcia i ładowania swoich baterii. I tutaj właśnie wchodzi TRE, różne treningi autogenne, robienie 5 minut na przykład jakiegoś breathwork, jakiej kwestii związanej z oddechem, czy 5 minut porysowania sobie kolorowanek dla dorosłych. Są różne opcje, szukam z pacjentami różnych opcji rozładowywania napięcia. Dzięki temu człowiek zaczyna dbać o siebie, zaczyna dawać informację swojemu ciału, że już jest bezpiecznie, nie musisz mnie tak chronić. I dość często zdarza się tak, że ta waga zaczyna spadać, bo już nie ma potrzeby tej zbroi, nie ma potrzeby bycia tak silnym, wielkim ciałem.